Witam was bardzo serdecznie, z tej strony mister Chomik sto dwa, a dzisiaj jest ze mną gość.
P C Fan.
Tak, no i ogólnie nagrywamy kolejny odcinek Saints Row'a. Będzie teraz grał P C Fan ogólnie.
Tak jest.
Ja będę tylko komentował i znowu się podpiszę, że to mój film. <laughs> Tak samo jak Janek też on tylko robił w tym Saints Row'ze, a ja się tylko podpisałem. Tylko nie zabiję może aż tak bardzo, to powykonuję jakieś misje, nie wiem. Przejdź. E, Na twoim miejscu bym poszedł do jakiegoś, do domu, do domu naszego.
Aha. To paralizatorek. Chodź tutaj.
No super, no ale niedługo nas zabiją i pieniądze stracimy. E, Weź, pójdź do domu, wejdź w mapę tab.
Gdzie jesteś, ścierwo? Dobra, czekaj, zaraz.
W ogóle ukradnij ten samochód, będzie najlepiej.
W którym się wsiada?
E.
Ech. Jedziemy.
I jedziesz sobie i wejdź w tab.
Taba?
Tak.
Dobra.
I tu masz miasto, podjedź do domu tego. Tu.
Tego, a gdzie my jesteśmy, to, tak?
No chyba tak, tu jesteśmy.
Dobra, czekaj.
Ale to możesz sobie zaznaczyć. Chyba nacisnąć lewym. Wiesz?
Może Dobra, czekaj.
Będzie ci łatwiej, na mapie będziesz miał wtedy. Tak z pamięci nie wiem, czy będzie ci łatwo.
Czy to policja za nami jedzie?
Nie, gang. Dobra, jedź, szybko uciekaj właśnie do tego domu.
Gdzie jest ten chatarz?
W bok.
Weź, spierdalaj.
No ale mój kanał jest bez przekleństw.
No dobra, czekaj, chyba tego nie było słychać. Dobra, przepraszam tutaj. Już
Uważaj i jedź, jedź, jedź.
No co za mafioza, no.
No jedź szybko.
Nie mogłem strzelać. Którym to mam strzelać wtedy?
No bo w samochodzie nie możesz chyba.
O dobra, jesteśmy w domu.
Bo masz w ogóle wybrane na...
To jest ten dom?
No weź wysiądź z samochodu.
E.
I teraz idź na dół. Do tu.
Ja schowam broń.
Trochę w...
Tu?
No, tu, na dół. Do tej, tu. O, i tu wchodzisz. Otworzyć drzwi. No i sobie urządź chatę.
Co to jest? Łota, co to jest?
<laughs> Co masz garderobę? Nie, strój nasz jest najlepszy.
A weź się tam...
Ale możesz urządzić sobie chatę, co proponuję ci.
O, patrz, patrz.
Dobra, strzelaj do niego.
Szczyla, szczyla, następny.
Paralizatorem. Eee. No dobra. Możesz wejść i ogólnie...
Nie mogę strzelać do nich?
Ym... Nie, bo one są z naszego gangu. Urządzenie chaty. I masz łączny styl, kino domowe albo część biura. Możesz sobie ulepszyć jakąś z tych rzeczy.
Wypasione gniazdko.
Wiesz w ogóle, kiedy zaczęliśmy nagrywać?
Spokojnie, ja kontroluję czas. Nie mamy tyle pieniążków.
Ale możesz szykowny sobie wziąć.
Teraz weźmiemy. A co one tam pistolet mają? Dwudziestocalowy. Trzeba teraz urządzić, oczywiście. Rura do striptizu. A, to trzeba kupić. I co, coś nam daje ta rura do striptizu?
Nie wiem. A to mamy już.
Dobra. Czyli wszystko mamy na najlepszym.
Tak.
Idę do rury.
Jeszcze łączny styl tylko nie mamy. Ulepszony na maksa.
Chodź tutaj do rury. Ty też chodź do rurki.
Dobra, odbierz pieniądze, bo chyba mamy. Jeśli nie mamy w ogóle. Z boku mamy coś takiego jak odbierz pieniądze w naszym domu.
Gdzie? Czekaj, zabiłem ją.
Tu, tam gdzie jest kasa. Nie, nie mamy nic. <laughs> Trochę słabo. No i teraz sobie możesz wyjść z domu, bo i tak nie mamy pieniędzy i sobie poszaleć.
Czyli... A gdzie jest ta druga?
No zabiłeś, no morderca, co ty robisz? Taka przemoc.
Myślałem, że...
Ja ci daję tutaj, żebyś grał, a nie tutaj.
A Janek Popi to co robi? Też zabija.
Ale nie swoich. Boże, i jeszcze się śmiejesz. Nie, nie, wychodź. Wyjdź się pobaw na ulicy.
Dobra, taka to była beczka śmiechu taka. Dobra, czekaj, zmienię.
A chłe, chłe, chłe.
Dobra, to niepotrzebna przemoc to była. <laughs> Nie pochwalam takiej przemocy, tylko taki jeden tam pochwala. Janek Popi to chce wszystkich tu przemocować. A ten co robi? Ja mówię, postrzelam do mnie. Temu też postrzelam. Chodź tutaj. Gdzie jest mój samochód? Chodź tutaj. Tak, ja ci zaraz... No chodź tutaj. Tak. Szacun czterdzieści cztery, nie no, to jest już... To jest już konkretna suma.
No już jest duża.
My find a reason you can get me no. Gdzie są jakieś misje?
E, to na tabie musisz poszukać.
Gdzie są? Czekaj. Te wszystkie znaki zapytania?
E, nie, ale tu na przykład jest.
Dobra, to czekaj, gdzie ona jest?
No to możesz sobie zaznaczyć, żeby ci prowadziło. Na przykład wyścigi.
Tutaj?
No, no musisz le prawym.
To? Który? Dobra.
Prawym, nie lewym właśnie. Muszę zawsze zapamiętać.
I find a reason you can get me no. Uuu, przepraszam pana bardzo serdecznie. Ale Cadillaca mamy?
O.
Gdzie to jest?
Tu z boku musisz wejść.
O, znowu jakaś mafioza.
Ale musisz samochodem. O tu.
Tu?
No.
No znowu ta mafioza mnie tutaj goni.
E. Tak przegramy, ale trudno. Chodźcie tutaj, mafia. Chodź tutaj.
No i myślę, że na następnym odcinku już będziemy ten y, konkurs robić. Także żegnajcie.
Także żegnajcie.
Serwus.
Cześć.